Ten film wyjaśnia, czym jest wzorzec slajdów w PowerPoint trzysta sześćdziesiąt pięć oraz jak go skutecznie utworzyć. Wzorzec slajdów to potężna funkcja, która pozwala zachować spójne formatowanie w całej prezentacji. Zamiast zmieniać czcionki, rozmiary i kolory na każdym slajdzie osobno, można ustawić te elementy raz we wzorcu slajdów, co oszczędza czas i zapewnia jednolity wygląd. Aby utworzyć wzorzec slajdów, przejdź do zakładki Widok i wybierz wzorzec slajdów. Tutaj możesz dostosować style czcionek, rozmiary, kolory oraz inne ustawienia formatowania, które będą stosowane do wszystkich slajdów opartych na tym wzorcu. Dzięki temu cała prezentacja będzie miała spójny i profesjonalny wygląd, bez konieczności ręcznego edytowania każdego slajdu. Po dokonaniu potrzebnych zmian w widoku wzorca slajdów, zamknij ten widok, wybierając Zamknij widok wzorca. Wszystkie slajdy automatycznie zaktualizują się i zastosują wprowadzone ustawienia formatowania. Korzystanie ze wzorca slajdów zwiększa wydajność pracy, redukując powtarzalne zadania oraz zapewnia estetyczny i jednolity wygląd prezentacji. Opanowanie tej funkcji jest niezbędne dla wszystkich tworzących profesjonalne prezentacje w PowerPoint trzysta sześćdziesiąt pięć.